To był świetny pomysł z tymi samolocikami.
Dzięki.
Szanowni Państwo, właśnie skończyliśmy drugą edycję seminarium Zarządzania zmianą. Dzisiaj tematem wiodącym było zarządzanie oporem. Opór jest rzeczą bardzo naturalną, ona zawsze występuje w naszych projektach, stąd też dzisiaj była duża potrzeba i duże zaciekawienie naszych uczestników, jak sobie z nim poradzić na co dzień. Zaczęliśmy od części teoretycznej. Mieliśmy okazję razem z Silfrą, z Michałem Budgozajmem porozmawiać na temat tego, jak za pomocą metodyki prosajowej podejść do tematu oporu, zaplanować działania i wdrożyć je w praktyce. Potem przeszliśmy do części praktycznej.
W trakcie której opowiedziałam o doświadczeniach mojej firmy w, związanych z wdrażaniem zmiany, tym, jak opór się pojawiał i o tym, że oporu nie należy się bać, ale nie należy też o nim zapominać, ponieważ może się pokazać w najmniej spodziewanym momencie. Wszystko rozpoczęło się od małego doświadczenia związanego właśnie z samolocikami, tak aby każdy uczestnik mógł przeżyć ten opór na swoim przykładzie.
Już dzisiaj zachęcamy Państwa do tego, żebyśmy złapali się na grupie. Założyliśmy grupę na LinkedInie, która będzie skupiała społeczność osób, które są praktykami zarządzania zmianą. Nazywa się ona Zarządzanie Zmianą, Change Management Poland. Tam będziemy publikowali informacje z poprzedniej edycji, z tej edycji, która się właśnie odbyła, i zaprosimy Państwa też na następną edycję, która niedługo zostanie zakomunikowana, jeśli chodzi o agendę, miejsce i czas. Chcemy, żeby to było miejsce, gdzie Państwo będą mogli wymienić doświadczenia praktyczne na temat zarządzania zmianą i gdzie będziemy mogli porozmawiać, jak to wygląda na co dzień u Państwa w Państwa projektach. Dziękujemy serdecznie i zapraszamy Państwa na następną edycję.
Zapraszamy.
Bożena opowie o czym?
Co dzisiaj robiliśmy? To jest końcowy, bo on lata dobrze.